Cześć, Zbigniew Jarzyński, Akademia Inwestowania w Nieruchomości.
I Grzegorz Rychlak, S D P Nieruchomości, witam.
E, Jesteśmy w tej chwili w mieszkaniu na ulicy Energetycznej. Kręciliśmy tu film jakiś czas temu. E, Było wtedy ciemno i zimno i remont był w trakcie. E, Dzisiaj tak naprawdę remont kończymy. Ekipa e, już sprząta swoje sprzęty. No i co? Jesteśmy tu po zakończeniu remontu po to, żeby Wam pokazać e, to mieszkanie. Przypominam, e, to mieszkanie przygotowujemy dla naszego klienta pod wynajem na pokoje. Grzegorz, dwa słowa powiedz, co tu zrobiliśmy i dlaczego to będzie dobra inwestycja.
Przede wszystkim będzie to bardzo dobra inwestycja ze względu na lokalizację. Jesteśmy tak naprawdę od Ronda Powstańców Śląskich jakieś sto metrów. Natomiast samo mieszkanie przekształcone, przekształcone w, zostało przez nas w tej chwili w ten sposób, że mamy, że mamy trzy niezależne pokoje, każdy, każdy z osobnym wejś-, z osobnym wejściem zamykanym na klucz. Przerobiliśmy instalację elektryczną w ten sposób, że każdy z pokoi ma niezależną swoją instalację. Usunęliśmy część ścianek, gdzie tutaj w środku z-, zrobiliśmy z tego taki fajną, taką fajną część wspólną i powiększyliśmy łazienkę, w związku z tym, z czym ta łazienka w tej chwili jest duża, przestronna i naprawdę cieszy oko. Generalnie, e, przewidywana rentowność z danej inwestycji będzie na poziomie około dziewięć do dziesięciu procent, bo jak Państwo widzą, tutaj nie, nie, nie jest to mieszkanie pod, zrobione typowo pod studentów, jest to mieszkanie zrobione przy-, pod osoby pracujące, potrzebujące czegoś bardziej, e, bardziej wymagającego. No, nie, nie są, nie, nie jest to typowe, nie jest to miesz-, typowe mieszkanie, w którym można robić imprezy.
Mhm. Mamy tu trochę lepsze materiały, trochę droższe. E, Jak widzicie, łazienka też jest zrobiona bardzo ładnie. E, Nie widać tego na filmie, ale ta łazienka przed remontem była o połowę mniejsza. Naprawdę, była o połowę mniejsza, my ją powiększyliśmy. To zdecydowanie zwiększyło e, też komfort. E, Zwróćcie uwagę, że powiększyliśmy też tu przestrzeń, część wspólną. Tu był osobny przedpokój, była ścianka, która zajmowała bardzo dużo miejsca. My zrobiliśmy tak naprawdę dużą otwartą kuchnię. No i jeszcze jest oprócz tego miejsce na dużą szafę, co też dla najemców będzie tu przydatne. Mamy tu trzy pokoje. To będą dwie jedynki, dwa pokoje jednoosobowe. Mamy tu bardzo dobry układ tych pomieszczeń, więc te pokoje są kwadratowe, duże, przestronne i wygodne. I jest jeszcze jeden pokój, który jest zdecydowanie większy, to będziemy wynajmować jako pokój dwuosobowy.
Taka przewidywana rentowność jest w zależności od tego, jak się rynek ułoży, między dziewięć i pół a jedenaście procent, ale myślę, że tutaj raczej, raczej jedenaście niż dziewięć i pół.
Tak, zobaczymy jeszcze, za ile się wynajmie. Na pewno zrobimy wtedy aktualizację. Oczywiście też mówię o stopach zwrotu brutto, więc przed opodatkowaniem, ale już z uwzględnieniem wszystkich kosztów.
Udzielony, zarówno kosztów zakupu, remontu i obsługi biura.
Słuchaj, to chyba tyle, jeśli chodzi o to mieszkanie. Dzięki i do usłyszenia.
Do następnego razu.